Witam w dzisiejszym odcinku pistolet H K U S P. Jest to replika wykonana przez tajwańską firmę K J W. Mam tutaj instrukcję, pistolet, atrapę tłumika oraz paczkę kulek. Jest to replika pełnej wersji H K U S P w kalibrze czterdzieści pięć. Myślę, że wielkościowo prawie Desert Eagle, a więc widzimy, że jest to ta sama klasa. Natomiast zdecydowanie U S P jest wygodniejszy. Desert ma bardzo pękatą, a krótką rękojeść. U S P leży po prostu jak przyklejony. Mamy tutaj świetny perforowany chwyt, mamy tutaj kratkowany przód i tył chwytu. Mamy tutaj również miejsce do podpięcia smyczy do broni. Mamy tutaj skrzydełkowy zwalniacz magazynka dwustronny. Tutaj mamy blokadę. Jest ona również obustronna. Natomiast ta blokada, co ciekawe, działa tylko przy naciągniętym kurku. Ale w tym pistolecie nie mamy blowbacku. Mamy ruchomy zamek, którym możemy po prostu naciągnąć kurek. Możemy sami sobie go przeładować. Spust działa tutaj w trybie double action, a więc również z napinaniem. Natomiast ta dźwignia zrobiona tak dziwnie, że również służy za bezpiecznik. Mamy tutaj długą szynę R I S do przyczepiania sobie oświetlenia latarki bądź celownika laserowego. E, przyrządy celownicze stałe, nieregulowane. Magazynek ciężki, metalowy, o dość dużej pojemności, około dwudziestu ośmiu kulek. Nabijamy go gazem, oczywiście przekręcając butlę w dół. Magazynek ładujemy dwadzieścia osiem kulek, wkładamy do pistoletu. Tutaj widzimy regulację hop-up. Mamy w komplecie atrapę tłumika. E, po wkręceniu tego tłumika pistolet zyskuje około pięćdziesiąt F P S ów. Bez tłumika mamy trzysta dziewięć F P S ów, czyli okolice trzystu. I teraz zobaczmy z tłumikiem. trzysta trzydzieści siedem. Tak więc widzimy, że prawie czterdzieści, no ponad czterdzieści F P S ów więcej. Waga z tłumikiem i paroma kulkami w magazynku prawie kilogram.